Makro, mikroelementy. Dokładnie to, co włożymy, to to wyjmiemy. Jedyne, czego będzie mniej, to będzie węgiel, tak? No bo związki węglowe służą do tego, żeby wyprodukować metan. Natomiast jakby porównać gnojowicę czy obornik na wejściu i poferment na wyjściu, to poferment jest nawozem, który działa uderzeniowo. To jest prawdziwy dopalacz. Dlaczego? Bo według wstępnych badań, które tam, analiz, które robimy z IUNG-iem w Puławach, to w trakcie procesu fermentacji, zwłaszcza jeżeli mamy rozdział faz fermentacji, to związki mineralne, te makro-mikroelementy, one występują w postaci naturalnych chelatów nawozowych. Co to oznacza? Jeżeli są reklamy w telewizji, że tam na przykład jakiś magnes chelatowy, jakaś firma oferuje, tak, no to to są sztuczne chelaty.
Mhm. Łatwo przyswajalny i tak dalej.
Natomiast tutaj w procesie fermentacji tworzą się te tak zwane chelaty naturalne, czyli takie związki właśnie makro, mikroelementów, które są w najłatwiejszy sposób przyjmowane przez korzenie roślin, a to powoduje również taką sytuację, że jeżeli mamy jedno jakieś duże pole i na tym polu stosujemy na przykład jakieś standardowe nawożenie, albo inaczej, stosujemy na części pola standardowe nawożenie, a na drugim tą dawkę nawozową, zwłaszcza azotu, zastępujemy pofermentem, to widać, jak na tym pofermencie te rośliny lepiej rosną. One szybciej rosną. Jest inny kolor tej zieleni, tych roślin. Jest taki bardziej soczysty. Widać to po prostu wszyscy ci, którzy stosują poferment na polach, to jak się do tego przekonają, to już nie chcą z tego pofermentu rezygnować.